Dzień dobry, witam Was w moim kąciku szlifierskim, czyli szlifierka, którą znacie od bardzo dawna, szlifierka taśmowa, oscylacyjna. Drugą szlifierką, którą tutaj posiadam od pewnego czasu, to jest ta żółta szlifierka bębnowa. A dzisiaj jeszcze chciałem Wam przedstawić szlifierkę Hegner H S M trzysta, czyli szlifierka tarczowa. trzysta, czyli średnica tarczy, to od razu Wam mogę powiedzieć. I tutaj powiem szczerze, ja się długo, długo zbierałem do zakupu takiej szlifierki, która będzie po prostu nada-, nadawała się do pracy. Bo na rynku jak zrobicie taką, taki mały research, to zobaczycie, że tego typu szlifierek jest dość sporo. dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta milimetrów, może troszeczkę rzadziej. I większość z nich, powiem szczerze, po prostu nie nadaje się według mnie do pracy. To są małe, delikatne narzędzia, które się trzęsą, hałasują i są po prostu zbyt słabe do normalnej pracy. No chyba że ktoś pracuje w jakichś bardzo miękkich materiałach, no to może. Ale ja potrzebowałem czegoś, co uzupełni mój, powiedzmy, park taki ma-, maszynowy. Będę miał, wydaje mi się, że jeszcze jedną szlifierkę, ale to zobaczycie za jakiś czas. A tutaj mamy tego Hegnera. I teraz firma Hegner, dla osób, które troszeczkę siedzą w stolarstwie, myślę, że firma Hegner bardziej się kojarzy Wam z wyżar-, wyżynarkami wosowymi. Super precyzyjnymi maszynami, takie trochę święte grale, nie? Dla mnie również. A tutaj sprzęt właśnie od nich, który wszedł właśnie w dziedzinę szlifierską. Hegner ma jeszcze chyba jedną szlifierkę taką malutką bębnową, a to jest bardzo ciekawa, ciekawy sprzęt i faktycznie na tym już można pracować. Dobra, najpierw pokażę Wam dookoła, co i jak. Z tej strony w sumie jest włącznik, wyłącznik. Cała reszta nas nie interesuje. Tu jest taki docisk, który jest hamulcem praktycznie. On cały czas taki palec dociskowy, który ha-, wyhamowuje samą tarczę. Mamy tutaj jeden, jedną śrubę, którą może za chwilę użyję. Rozbierzemy na-, najwyżej ten stolik, bo tego jeszcze nawet nie robiłem. I mamy śrubę luzującą do pochylania naszego blatu aluminiowego. Blat jest pochylany do minus czterdziestu pięciu stopni. Mamy również tutaj taki zderzak, który regulujemy i możemy ustawić sobie dokładnie dziewięćdziesiąt stopni, czyli tą pozycję wyjściową. Dobra, to jest jedna strona. Jeśli chodzi o drugą stronę, To mamy wyjście do odciągu. Pamiętajcie, że zbieranie tego urobku jest tutaj ważne, żebyśmy nie zapychali. Zresztą tumany kurzu za chwilę mogą się wydobywać z tej maszyny, więc sami zobaczycie, że odciąg to jest mus przy tym sprzęcie. Tutaj mamy sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy milimetry zewnętrzną średnicę. Wewnątrz jakieś pięćdziesiąt osiem. I tutaj praktycznie nie ma nic. Mamy również to mocowanie do pochylania stołu. I to wszystko. Silnik, no czekajcie, obrócę z powrotem. Silnik siedemset pięćdziesiąt watów. I teraz nasz blat. Odkręcę tutaj ten, tą przykładnicę poprzeczną. Blat. Blat jest wykonany z aluminium. Aha, i ten cały odlew tutaj to również jest wszystko wykonane z aluminium. Cała maszyna waży dwadzieścia pięć kilogramów, więc powiem Wam szczerze, jest co nosić. Gdybym miał to przenosić, to myślę, że dałbym sobie spokój, dlatego to jest na takim małym stoliczku i to się absolutnie nie rusza. Do tego za chwilę Wam przejdę jeszcze, bo to robi wrażenie. Tutaj mamy pięćset dwadzieścia pięć na, yy, na dwieście sześćdziesiąt milimetrów i to spokojnie już wystarcza do pracy. Mamy nie rowek, nie rowek teowy, tylko taki po prostu wręg, do którego wkładamy tą przykładnicę. Tutaj również kawał profilu i kiedy to sobie włożymy, możemy zmieniać od minus czterdziestu pięciu do czterdziestu pięciu, oczywiście dziewięćdziesiąt, i możemy również przesuwać w tą stronę, w zależności jak będziemy potrzebować pracować, tak sobie to ustawimy. No i oczywiście możemy to zmienić również w drugą stronę, jeśli ktoś jest leworęczny. Tak, możemy sobie to przesunąć tutaj. Również tak możemy pracować. Dobra. To blokujemy. I co dalej? Tutaj od spodu jeszcze jedną rzecz, nie wiem, czy to będzie widać. Może. O, dalej. Tutaj od spodu jest taka ruchoma. O, czekajcie, może tak pokażę. Ta klapa tutaj od spodu ją się przesuwa. Kiedy teraz mamy ustawienie na dziewięćdziesiąt stopni, chodzi o to, żebyśmy zasłonili dół maksymalnie do stołu. Chodzi o efektywność zbioru urobku.
Kiedy opuszczamy ten blat, wtedy ta blaszka również może, musi być troszeczkę niżej. Tutaj może jeszcze Wam tylko pokażę użebrowanie tego blatu, więc to też jest kawał aluminium, to nie jest jakieś takie maleństwo, które Wam się wygnie w czasie pracy. No i dobra. Możemy uruchamiać maszynę, tak? Możemy. I to robi wrażenie, nie? Po prostu nic się nie rusza. Nic się nie rusza, nic nie wibruje, a widzę, że jeszcze można byłoby lepiej troszeczkę nastawić, nakleić, sorry, ten yy, papier, który tutaj jest na rzepa przyklejony. Czyli tutaj mamy duży rzep już na tym kole aluminiowym. Papier przyklejamy i możemy startować. I o to chodzi. Zero wibracji. Coś, co naprawdę się nadaje do, do pracy. Koło się obraca w tą stronę, więc dociskając element tutaj do stołu możemy pracować naprawdę super precyzyjnie i na tym mi zależało. No z tej strony oczywiście nie, no bo nam będzie podrywało do góry. Kiedy zdejmiemy ten stolik, tutaj są takie dwie śruby jeszcze na zewnątrz i wtedy możemy ten stół całkowicie zdemontować. Odkręcamy to, odkręcamy te, ale dobra, nie będę tego robił, ale to chodzi mi tylko o to, że jest możliwość zdjęcia wszystkiego, na przykład przy wymianie tego papieru ściernego, albo jeśli będziemy chcieli, nie wiem, na przykład jakąś miskę trzydziestocentymetrową dotknąć, to wtedy potrzebujemy całą średnicę i jesteśmy w stanie również to zrobić. Przed rozpoczęciem pracy polecam zawsze wyczyścić sobie tymi kostkami czyszczącymi i możemy lecieć, nie? Pracujemy oczywiście od środka do lewej strony i zobaczcie, egzotyk po prostu znika w oczach, nie? Ale pracowanie takimi długimi listwami, gdzie mamy duży kawałek podparcia, to jedna rzecz, ale pracowanie na przykład na takich malutkich elementach, to na takich szlifierkach jest prawdziwa przyjemność. Tutaj praktycznie, zobaczcie, mogę no naprawdę mikroskopijne rzeczy obrabiać bezpiecznie dla naszych rąk. Nic się tutaj nie jest w stanie wydarzyć i to jest piękne przy tych maszynach.
Opuszczamy blat, czyli zmieniamy kąt. Luzujemy te elementy na dole. Podpieramy sobie, weźmiemy sobie na przykład jeszcze tutaj tą przykładnicę poprzeczną i lecimy. Będzie szybciej tutaj, proszę bardzo. W jedną stronę, w drugą. I mamy listewkę ustawioną. Zmienimy sobie kąt, tak żebyście wy widzieli. Możemy sobie to przesunąć. OK. I lecimy. Proszę bardzo. Sekund trzy i listeweczka pięknie obrobiona. Czyścimy i możemy pracować dalej. Idzie jak marzenie, nie? No i o to chodzi. Tak się tutaj pięknie pracuje. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, która wydaje mi się, że jest tutaj ważna. Zobaczcie to miejsce tutaj oraz tutaj. Te dwa miejsca wychodzą poza blat, poza tarczę szlifującą, co pozwala nam tak naprawdę szlifować tutaj elementy na przykład z takimi uskokami. Zobaczcie. Czyli możemy szlifować wewnątrz na przykład coś takiego, co normalnie byłoby dość problematyczne, żeby wykonać. Oczywiście teraz mogę sobie wyrównać to miejsce. Tak? Kolejna zaleta dobrze przemyślanego blatu, który daje Wam troszeczkę większe możliwości niż w takich klasycznych konstrukcjach. Także taki oto sprzęt zasilił nasz park maszynowy. Bardzo się cieszę. Super dokładna szlifierka. Do malutkich detali po prostu perfekcja. Ja muszę tylko pomyśleć, jak to teraz wpiąć sobie tam w rurę i porobić jakieś klapy, żeby to jeszcze rozdzielić, ale to najmniejszy problem. Piękna sprawa, link tradycyjnie w opisie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!